Siema, jestem Maciejski, to kolejny odcinek i teraz z nowej serii. Jaka to seria? Hmm. Tak! Ta seria to jest jak zostać YouTuberem. Oczywiście na P S cztery. Dzisiaj powiemy sobie coś łatwego. Jak zrobić miniaturki do filmu. Do filmu, aby stworzyć miniaturkę, wybieracie sobie... Dobra, uznajmy byle jaki film. Możecie nawet, nie wiem, jakiś... co chcecie. I na przykład... Pierwszy sposób to jest taki sposób. O, chcemy ładny moment. I na przykład właśnie tutaj teraz stopujemy, piszemy na przykład um, Fortnite, Fortnite, hashtag jeden, czy coś w tym stylu. Pisze, piszecie sobie Fortnite hashtag jeden, dajecie sobie gdzieś tu. Możecie dodać jakiś ładny kolorek temu, na przykład żółty, i macie Fortnite jeden. Zapisujecie sobie miniaturki, edytujecie to, usuwacie. Kurde, no usuń mi to. Usuwacie, klikacie zapisz projekt i wyjdź. I myk. Macie pierwszy ten. A jak zrobić drugie? Już do tego przechodzimy. Dobra, już jesteśmy na drugim i aby zrobić drugi, na przykład możecie zrobić coś takiego. Dodaj zrzut ekranu i no nie wiem, wybieracie sobie co chcecie, na przykład coś takiego i dodajecie taki napis Bambik. Dodajecie napis Bambik i macie na przykład miniaturkę. Wy tam możecie naklejki dodawać co chcecie, ja pokazuję przykład.
Oczywiście, jeżeli nie wiecie, jak to robić, to będą jeszcze inne te poradniki, jak zostać youtuberem. No i tak samo jak wtedy. Robicie tak, zapisujecie projekt i no macie. Teraz wystarczy udostępnić film. Czasami polecam robić tak parę razy, bo czasami może wam się miniaturka nie zapisać. A więc no do zobaczenia w następnych odcinkach. Ogólnie trzymajcie się. No i cześć!